Zakładamy rozrządzik, sacik, a już Wam pokazuję, jakie części będę montował za chwileczkę. Mamy tutaj taki kompletny zestawik, pasek alternatora, napinacz alternatora, pompa wody, pasek rozrządu, napinacz i dwie rolki. W zestawie nie ma już szpilek, tak więc szpilki zostają stare. Mamy tylko śrubę do małej rolki i dwie nakrętki. Reszta zostaje tak, jak jest na silniku. Oczywiście trochę wyczyścimy to wszystko, żeby było jak należy. I teraz tak, kółko na pompie jest luźne. Trzeba je sobie wycentrować. I tak samo jest kółko na wałku jest luźne. Wałek jest zblokowany. Centrujemy sobie tutaj na śrubie, tak mniej więcej, żeby było to na środku, żeby była jakakolwiek regulacja później. A tutaj to samo robimy, liczymy sobie ząbki. Mamy na tym ząbku, mamy drugi ząbek, mamy trzeci ząbek i mamy czwarty ząbek. Więc środek mamy tutaj. I tak sobie paseczek założymy. Obmyję sobie delikatnie tutaj miejsce przylgni uszczelki pompy wody i zaraz ją przykręcę i zakładamy paseczek. Pompa wody przykręcona. Nie zapomnijcie tutaj o gniazdku od zaworu i o wtyczce. Musi to być na miejscu przed złożeniem czegokolwiek, bo później będzie problem z przełożeniem tutaj przez ten otwór i z podłączeniem wtyczki oczywiście. Tak więc teraz zabieram się za górną rolkę, za dolną rolkę i za chwilę zakładamy sobie napinacz i pasek.
Słuchajcie, pasek mamy założony, wstępnie mamy naprężony. Zobaczcie, jest troszeczkę poza skalą, ale robię to z premedytacją, żeby wszędzie nam się ułożył tak jak powinien, żeby nie było żadnych miejsc, gdzie się on nie napręży. Nie sobie zawsze go troszeczkę poluzowuję. Zostawiam go tak naprawdę na tej linii dolnej, na wycięciu, bo on i tak nam wróci. Bo zrobimy sobie jeden obrót wałem, żeby zobaczyć, czy nam blokady wrócą na miejsce. Przeważnie ta blokada wraca na miejsce, ta blokada przeważnie nie wchodzi. Ale w manualu jest opisane, że nie musi. Tak więc nic to nie jest złego, to jest i tak pompa, która tutaj nie ma punktu 0. Tak więc nie ma się czym przejmować. Najważniejsze, żeby to się zgadzało i dół. Teraz sobie dokręcę śrubę regulacyjną, śrubę, sorry, napinacza i dokręcimy wstępnie tutaj nakrętkę i śrubę na pompie i na wałku, tak żeby zblokować już nasze <clears throat> wałki razem z kołami. Mamy wszystko zblokowane. Teraz robimy sobie dwa obroty wałem, jeden obrót wałkiem i sprawdzimy, jak nam blokady będą wchodzić, bo muszą nam się tutaj pięknie zgadzać. Nie może być inaczej. Zobaczcie, że już ten znacznik tutaj ładnie nam się ułożył na środku. Tak więc na pewno napięcie będzie odpowiednie. Dobra, spróbujmy założyć blokadę na V.
Jeżeli nie będzie chciała wejść, to jeszcze trzeba wałem dokręcić. Wchodzi bardzo luźno, więc jest dobrze. Ok. No i teraz zobaczmy, czy wałek nam się zblokuje. No i wałek nam się nie chce zblokować, tak więc trzeba będzie to poprawić. I pompa też nie chce nam się zblokować, więc trzeba poprawić. Tu już nic nie luzujemy, luzujemy tylko te koła i poprawiamy. Teraz pasek nam się wszędzie równo napiął, tak więc tutaj nam dużo nie brakuje. Sobie zaświecę, to będę więcej widział, ile tu brakuje. No, dosłownie milimetr. Nawet bym powiedział, że to nam zaraz skoczy tutaj. Tylko delikatnie dokręcowałem. O, wałek się zblokował, ale będę chciał go delikatnie cofnąć, tak żeby był na plusie, bo w tym momencie jest na minusie, bo się nie dokręcił. Tak więc luzuję sobie tą śrubę tutaj i delikatnie kołem do przodu. Zobaczmy, co tu się jeszcze dzieje. Teraz na pompie dokręciłem wał. O, pompa się zblokowała, zobaczcie. Tak więc dosłownie parę milimetrów. A potrzeba, żeby było wszystko tak, jak powinno być. Po poprawce wałek nam się ładnie blokuje. Mamy na 0 tam na dole. Jak powiedziałem, pompa też może się blokować.
Przymusu to jest rozmawiane. Jest bardzo delikatne przesunięcie. Dosłownie milimetr. Nie ma to kompletnie żadnego wpływu. Możemy składać wszystkie obudowy. Mamy wszystko gotowe. Tak więc ja robię swoje. Dam jakiś timelapse. Pada deszcz, ale najważniejsze, że rozrząd jest złożony. Dobra, kochani, mamy wszystko gotowe. Idziemy odpalać po raz pierwszy. No i trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało.
No i co? Trupek odpalił. Sprawdzimy sobie później kąt. Układ się odpowietrza, zobaczcie, schodzi nam płyn cały czas, tak więc będę sobie dolewał. No ale i tak poziom będę sprawdzał dopiero jak założę koło i zjadę sobie z podjazdu, tak więc pierwsze odpalenie, powiem wam, że dużo szybciej zapalił niż wcześniej zapalał. Nie wiem, czym to jest spowodowane dokładnie, ale może jest to spowodowane właśnie kątem, synchronizacją kątem wałka, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Później podłączę sobie komputer i sprawdzę. Auto już sobie chodzi, tak więc teraz sprawdzimy sobie na zimnym, jaką będziemy mieli liczbę tutaj przy synchronizacji kąta. Zobaczmy sobie. Zabiję ten komputer któregoś dnia. Ojejku, jejku. Wchodzimy sobie w komputerek silnika. Błędów nie ma żadnych. Być nie może. No i sprawdźmy sobie. Wpiszmy sobie CAM. I zobaczcie, praktycznie jest idealnie. Auto się rozgrzeje, to ta wartość się zmniejszy, a my mamy 0,6. Czym bliżej zera, tym lepiej. 0 bym powiedział. 0 bym powiedział, że jest perfekt. 0,6 naprawdę jest super. Ciężko jest trafić, żeby było dokładnie 0,0. Praktycznie jest to niemożliwe, ale 0,6 to też bardzo dobry wynik. No dobra, chciałem Wam podziękować za bycie ze mną w tym roku, za oglądanie moich kanałów. Na pewno w przyszłym roku będą podobne materiały. Może jakieś precyzyjniejsze zrobimy, zobaczymy.
A przy okazji tego auta jeszcze sobie nagram pierwszy odcinek do mojego nowego kanału, jeżeli chodzi o VCDS-a, kodowania i takie tam. Tak więc dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się, do zobaczenia w nowym roku. Cześć, pozdrawiam.
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.